Dzień dobry, szanowni państwo, witamy w dniu trzecim obozu w Korbielowie. Dzisiaj wystartowały zajęcia panelowe. Sport and Fun poszukuje flag. Będzie je rysował, będą mieć grę Poszukiwanie skarbów. Natomiast Tropiciel Przygody, pierwszy dzisiaj zajęcia zbudowania schronienia w warunkach leśnych. To wszystko oczywiście u nas na materiale. Wieczorem teleturniej, więc masa wspaniałych emocji. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jesteśmy właśnie na profilu Tropiciel Przygody. Dzisiaj szałasy, dzisiaj budowanie schronień, oczywiście podział na grupy i praca nad własnymi, nowymi leśnymi domostwami. Co tutaj dzisiaj przygotowaliście? Co to jest?
E, Szałas, pięknie zbudowany, teraz będziemy mech ogarniać. Tutaj trzeba jeszcze gałęzi dodać, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik. Tutaj mamy drugiego kierownika budowy, tutaj można do niego zagadać. Tutaj
Po co jest taki szałas?
po to, żeby schronić się przed, na przykład, jeśli chcemy przenocować w lesie noc, że na przykład jak deszcz pada, to możemy się tutaj schronić, jest tutaj ciepło będzie, wszystko będzie idealnie.
Doskonale, w takim razie życzę Wam miłej nocy w tym szałasie.
Dziękuję, <laughs> dziękujemy.
Cześć Max, powiedz mi, co żeście w lesie odkryli?
Znaleźliśmy salamandrę plamistą, która jest w Polsce pod ochroną, więc ją zostawiliśmy.
No to pytamy, jak to się stało, że odkryłaś ten zagrożony gatunek?
Ja chciałam wziąć kamień y, do naszego y, szałasu.
A teraz sprawdźmy, co dzieje się na profilu Sport and Fun, ponieważ oni dzisiaj poszukują skarbów. Słuchajcie, moi drodzy, co to jest, co teraz będziecie robić?
Ukrywamy flagę i mapę.
No. Tak. Tak, ukrywamy.
Dokładnie.
Przygotowaliście mapę dla swoich kolegów z innych drużyn?
Tak.
Tak.
Tak. Bardzo skomplikowaną, na pewno nie znajdą jej szybko.
Nawet mamy rebus.
Nawet mamy rebus.
Tak. I szyfr. Harcerski.
No dobra, no to w takim razie zobaczymy, jak to odkryją albo i nie. Powodzenia, ukrywajcie. E, dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, już e, po znalezieniu flagi. E, czy było trudno?
Trochę tak.
Skomplikowanie.
Nieczytelne trochę, mówili, że czytelne.
Tak,
E, flaga znaleziona, udało się, trzecie miejsce jest. E, jak oceniacie dzisiaj swoją współpracę w grupie?
Dobrze. Nie no, super, my się też znamy z grupy wychowawczej.
super, tak. No.
Jest okej.
Wszyscy się no. dobrze dogadujemy, więc ekstra.
Co tam panowie, co tutaj robicie?
Nagrywamy fi- e, film.
E, nagrywacie film. Ale w czym bierzecie udział?
W teatrze improwizowanym.
I co się w takim teatrze improwizowanym robi? Jak to wygląda?
E, W tym chodzi o to, że wymyślamy szkic jakiejś historii, później, im, e, im, później improwizujemy i ją t- t- tworzymy.
Super, no to życzę wam powodzenia. Kim jesteś?
Jestem papugą.
Papugą, dobra, to do zobaczenia.
Jesteśmy w tym momencie na plaży. Dzieciaki idą pływać, grają w siatkówkę, w piłkę nożną albo biorą udział w zawodach z budowania zamków z piasku. Korzystamy z pięknej pogody i pozdrawiamy z Junoszyna.
Pozdrawiamy z obozu Samuraj.